Moja ciocia Helena zawsze miała w sobie coś niezwykłego. Nie w sensie magicznym, ale takim, którego nie da się nazwać. Wchodziła do pokoju i nagle wszyscy czuli się spokojniejsi, jakby przyniosła ze sobą ciepło z innego świata. Kiedy byłem dzieckiem, mówiła mi, że każdy człowiek ma ukryte miejsce, które potrafi zobaczyć tylko ktoś, kto naprawdę nas zna. Śmiałem się, bo brzmiało to jak bajka. Ale ciocia zawsze widziała więcej niż inni. Kilka dni temu odwiedziłem ją po latach. Zestarzała się, ale jej oczy wciąż były takie same, jakby widziały rzeczy za zasłoną codzienności. Usiadła naprzeciwko mnie i powiedziała: Wciąż masz swoje ukryte miejsce. Tylko już o nim zapomniałeś. Zanim zapytałem, co ma na myśli, podała mi małe pudełko. W środku był rysunek, który zrobiłem jako dziecko, dom, drzewo i ja trzymający jej rękę. Zawsze tu wracaj, kiedy nie wiesz, kim jesteś, powiedziała. Nie wiem, jak to zrobiła. Nie pamiętałem, że ten rysunek istnieje. Ale kiedy wyszedłem od niej, poczułem coś dziwnego, lekkość. Jakby przez chwilę wszystko było prostsze. Ciocia sama w sobie była jak takie ukryte miejsce. I chyba dopiero teraz to rozumiem.